Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj zapraszam Was na recenzję kolejnej książki z cyklu Recenzja w sześćdziesiąt sekund. Tym razem Susza Jane Harper. Książka, o której było głośno, na podstawie której teraz jest film, chyba leci na Netflixie. Świetny thriller psychologiczny, niby fabuła skonstruowana podobnie do innych thrillerów, czyli mamy małe miasteczko, mamy oczywiście w nim jakieś tajemnice, każdy skrywa te tajemnice, są postacie, o które się oskarża o morderstwo, ale tutaj jest to, słuchajcie, tak skonstruowane, że nasz główny bohater, no po prostu to jest majstersztyk, jak ten agent federalny, jak jest jakby skonstruowana ta powieść, czyli przenikanie się tej teraźniejszości i współczesności, to po pierwsze i zakończenie jest rewelacyjne. Gorąco Wam polecam, jeśli jeszcze żeście nie czytali, to gorąco Was zachęcam. To tyle, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Aha, i jeszcze dodatkowo film również jest bardzo dobry. <laughs>